Błogosławiony ksiądz Ignacy Kłopotowski, ojciec ubogich. Ksiądz arcybiskup Henryk Hoser mówił w jednej ze swoich homilii, że ten błogosławiony łączy w sobie dwie święte polskie postacie. To jest brata Alberta, ze względu na ogromną miłość do ludzi biednych i ubogich, oraz ojca Maksymiliana, ze względu na działalność wydawniczą i drukarską. Tak jak brata Alberta w Krakowie nazywano brat ubogich, tak o księdzu Ignacym mówiono ojciec ubogich. Ojca nie trzeba było prosić o pomoc, ponieważ on sam wyszukiwał ludzi potrzebujących, sam chodził do suteren, na poddasza i tam szukał osób, które żyły w nędzy. Chłopcu, który stracił nogę, postarał się o protezę. Chorej kobiecie potrzebującej wody z Lourdes wysłał nie tylko ją, ale również paczkę z żywnością. Dawał więcej niż proszono. Umieścił w Polaku Katoliku taką rubrykę Listy do redakcji, gdzie prosi, aby osoby pisały. Pisały tam, jeżeli potrzebują pomocy, lub też pisały w imieniu tych osób, które same nie mogą napisać, ponieważ nie potrafią. To były takie czasy, że nie każdy miał tą zdolność pisania i czytania, aby on mógł przyjść z pomocą tym osobom. Wysyłał bezpłatnie swoje czasopisma osobom, które nie były w stanie zapłacić za prenumeratę. Załatwił matce sześciorga dzieci mieszkanie. Proszony o wyszukanie szkoły, postarał się o bardzo dobrą szkołę. Załatwił zmniejszenie opłaty za naukę. O prowadzonych przez siebie przytułkach pisał w swoich artykułach nie tylko po to, aby prosić czytelników o pomoc materialną, ale także chciał ukazać społeczeństwu postawy ludzi znajdujących się tam, które zasługują na uznanie i szacunek. Szczególnie dużo szacunku i czci okazywał wobec sióstr zakonnych i kapłanów. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Udostępniajcie, komentujcie i dajcie znać, czy chcecie więcej.